Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam Was w następnym odcinku. Jak widzicie, dzisiaj jestem sama i też nagrywam sama, więc wybaczcie mi wszelkie niedogodności, ale jest taka refleksja, którą bardzo chcę się z Wami podzielić i do której chcę Was zaprosić, stąd ten odcinek, więc lecimy z tym. Moi drodzy, ostatnio spędziłam sporo czasu, chociaż i tak za mało, <laughs> jak to zwykle bywa, z dziejami apostolskimi i chcę powiedzieć, że jestem nimi niebywale zachwycona za każdym razem. I pewnie macie takie doświadczenie, że możesz sto razy czytać ten sam fragment, a i tak może Ci dać nowe światło, bo jak mawia bardzo piękna prawda, to Pismo Święte czyta nas. Mimo tego, że nam się wydaje, że to my czytamy Pismo Święte i w zasadzie obie te sytuacje są prawdą. Chcę Was dzisiaj zaprosić poprzez Dzieje Apostolskie do takiej refleksji. Czy czasem nie jest tak, że trzymam Boga w jakimś pudełku? I chcę Was zaprosić do tego, żeby tego Boga z tego pudełka wyciągnęli. Bo możemy być w bardzo różnych sytuacjach w życiu, ale pierwsza, która mi przychodzi na myśl, to jest sytuacja, w której ja się modlę, ja staram się z tym Bogiem budować relacje, proszę o coś, mam pragnienia, marzenia i mam poczucie, że Bóg w ogóle na to nie odpowiada, albo rzeczywistość na to nie odpowiada, albo to nie jest do końca to, o co mi chodziło i w zasadzie narasta we mnie frustracja, czasem może jakieś wątpliwości, no dzieją się różne rzeczy. Chcę Wam powiedzieć, że jestem niesamowicie zdumiona i zapraszam Was do tego, żeby się przyjrzeć w Dziejach Apostolskich temu, jak w życiu świętego Pawła i dla przykładu świętego Piotra, ale w ogóle apostołów, natomiast na tych dwóch bym się teraz skupiła, Bóg działa na tak wiele sposobów właśnie w prowadzeniu ich albo w ratowaniu ich z niektórych sytuacji. Pierwszym z takich przykładów, które mam, bo naliczyłam ich chyba siedem, osiem, może dziewięć, jakbyśmy do tego dołożyli Piotra, bo głównie skupię się na Pawle, takich sytuacji, różnych sposobów ratowania go albo prowadzenia go w tej jego posłudze. Bardzo ujmuje mnie to i od tego chyba chcę zacząć, że jesteśmy w stanie w Dziejach Apostolskich trafić na fragment, gdzie czytamy, że Paweł się bał, albo że płakał, albo Piotr był totalnie zadziwiony działaniem Bożym. Więc to też pokazuje, że to są mężczyźni, którzy są zwykłymi ludźmi i z którymi bardzo dzięki temu łatwo nam się utożsamić. Wiadomo, kwestia powołania, każdy jest w jakiś sposób indywidualny i ma swoje koszty i ma swoje plusy, które zawsze przewyższają niewyobrażalnie. Natomiast w naszym życiu też tak jest. Natomiast mimo wszystko to jest taki most zbudowany, do którego I do takiej perspektywy też chcę Was zaprosić. I jednym z takich przykładów y, tych siedmiu, ośmiu różnych sposobów jest to, że oczywiście Bóg ratuje Pawła, czy też prowadzi go w sposób nadludzki, spektakularny, taki po prostu cudowny w kontekście duchowym, czyli uwięzienie, czyli uwolnienie go z więzienia, czy Piotra w, też w taki spektakularny sposób, jakiejś wizji, jakiegoś jasnego snu. I my w naszym życiu, nie wiem czy wy, ja kiedyś tak miałam, ale słyszę to namiętnie i notorycznie, czekamy właśnie na takie wydarzenia. Na to, żeby były emocje, żeby było to jasne, żeby było to spektakularne, żeby to było jakieś takie, wiecie, na miarę tego świata, coś, co daje dopaminę, kortyzol i jednocześnie pewność, bo kochamy pewność. A Bóg w swoim działaniu jest taki zwykły. I nie mówię tego w pejoratywnym sensie, tylko taki normalny, taki codzienny. I świetnym chyba porównaniem do tego będzie to, jak wyobrażamy sobie, jak sprzedawana nam jest na przykład miłość w filmach, a potem ta codzienność czasem wygląda tak jak w filmach, ale jest też wiele elementów, które są mniej przyjemne, czy mniej romantyczne, czy mniej spektakularne, no a są obecne i tego w serialach już nie zobaczymy. Osobiście teraz nie oglądam, więc może teraz się to zmieniło, ale wiecie, chodzi mi o te bajki Disneya, albo te seriale, ale, albo te komedie romantyczne. I trochę tak jest z Bogiem, nie? Że nawet możemy mieć takie doświadczenie uzdrowienia, poruszenia, obrazu, modlitwy, no jakiegoś niesamowitego znaku w naszym życiu, ale to jest jakiś ułamek. To nie jest tak, że to się dzieje przy każdej codziennej modlitwie, prawda? Więc śmiem w związku z tym twierdzić, że głównie Bóg działa w zwykłej codzienności, może nawet mało atrakcyjnej, ale tak to wygląda. Więc pierwszą taką refleksją, którą miałam, to to, że to się zdarza czasem. I że to nie powinien być w ogóle wyznacznik mojej relacji z Bogiem, albo tego, czy ja za Nim idę, czy nie idę, albo warunkiem do tego, czy On w moim życiu działa, czy nie. W kontekście moich przekonań, czy On działa, czy nie. Następną rzeczą jest to, że u świętego Pawła widzimy, że jest ratowany przez przypadek. Czyli jeden z uczniów przychodzi i mówi mu, że przypadkiem usłyszał, jak ktoś zmawia się przeciwko nim i szykują na niego jakąś zasadzkę. W związku z tym na totalnym spontanie mogą spuścić go na koszu z budynku i sprawić, pomóc mu w ucieczce. To też jest niesamowite i my Często mówimy, nie, że nie ma przypadków i tak dalej. Ja myślę po jednym z podcastów z księdzem Arturem Płazińskim, który przekonał mnie do tego, że tak, są przypadki, czasem przypadkiem spadnie śnieg i coś tam się dzieje na drodze, czasem jest wypadek i to nie jest tak, że Bóg sprawił wypadek po to, żebyśmy się mogli spóźnić i w związku z tym splot wydarzeń coś tam zrobił, żeby było u nas lepiej. Ja raczej wierzę w to, że Bóg wykorzystuje pewne okoliczności, ale w tej sytuacji to akurat nie jest wykluczone, że nie przypadkiem ten uczeń coś y, usłyszał i y, na szczęście Paweł za tym poszedł. Następną taką rzeczą jest y, to, jak Bóg wykorzystuje jego absolutnie zwykłą historię, czyli to, że jest z pochodzenia, że jest Żydem i Rzymianinem. I następną rzeczą, która mnie ujmuje, to spryt i intelekt Pawła, który łączy się dla mnie z tym, bo on doskonale zna swoje przywileje, swoje prawa, swoje obowiązki i wykorzystuje je bardzo dobrze w danym momencie. To jest o jego charakterze, o napełnieniu duchem nieraz, kiedy mówi w jakiś sposób odważny, kiedy głosi tą Ewangelię. I chcę powiedzieć, kiedy głosi tą Ewangelię. I to jest niesamowite, że nam się ta nasza historia, ta nasza codzienność, to, co jest dla nas niezasłużone, czyli nawet to, w jakiej rodzinie się urodziliśmy, w jakim kraju, Bóg to wszystko wykorzystuje, a nam się to wydaje takie żadne. Ale to może być pięknie użyte. Jeżeli przyjdzie czas i okoliczności, to się naprawdę Bogu można przyda, może przydać. Więc piękny jest proces w całym poznawaniu siebie, żeby wiedzieć, kim ja jestem, jakie są moje mocne strony, jakie są moje jakieś wyróżniki, wiecie, bez udawania, bez masek, bez porównywania się, bez bycia kimś, bo Bóg może się właśnie tym posłużyć. No, na maksa to jest piękne dla mnie. Następną taką rzeczą jest y, rzecz i sytuacja, w której chyba y, nikt z nas nie chciałby się znaleźć, czyli sytuacja, w których Paweł jest stawiany przed Sanhedrynem albo przed innymi różnymi y, osobami odpowiedzialnymi, które mają zdolność go skazać, mają władzę, mogą mu zrobić krzywdę. I niebywałe to jest, że w takich sytuacjach, kiedy wydawało by się mogło, że można być co najmniej lekko mówiąc zestresowanym daną sytuacją, albo Bóg napełnia go tak Duchem Świętym, że on mówi z odwagą, ma jasność myślenia i no, no niesamowite tchnienie ducha. I oczywiście tak samo jest z Pawłem, czy z, in, z Piotrem, czy z innymi uczniami. Natomiast często też jest tak, że to ci na najwyższych szczeblach, powiedzmy sobie, w danym momencie go ratują.
I to też jest coś takiego niebywałego, że czasem jesteśmy wystawiani w życiu na sytuacje, w których nie chcielibyśmy się znaleźć, a w tych sytuacjach okazuje się, że zaczyna się jakieś światło, zaczyna się jakieś, jakaś zmiana, jakieś wyjście z jakiegoś schematu, z trudnej sytuacji. Czujemy, że nie jesteśmy sami, czujemy tą łaskę Bożą i sytuacja zmienia się o sto osiemdziesiąt stopni. Tam, gdzie nikt by się tego nie spodziewał, a już na pewno nie ci, którzy go oskarżali i którzy po prostu chcieli, żeby przestał głosić, żeby przestał być sobą, żeby przestał iść za Chrystusem. No i jedną z moich ulubionych y, sytuacji jest to, kiedy Piotr jest absolutnie zadziwiony, że Bóg może działać wśród nieobrzezanych. Ile razy w życiu mamy tak, że lubimy oceniać, osądzać, porównywać, wyciągać wnioski z jakichś szczępkowych informacji. I powiem może ostro, ale czasem wręcz wyrokować za Boga. Tu nie może działać, tam na pewno go nie ma. Tutaj to już ktoś jest skreślony i przegrany. Nie, w tej sytuacji to, to nie ma możliwości na jakąś współpracę. Nawet my czasem, będąc w grzechu ciężkim albo w jakichś bardzo ciężkich sytuacjach, gdzie wiemy, że daliśmy ciała, to mamy poczucie, że Bóg nie może na mnie spojrzeć. To jest niemożliwe. Może. Bóg tak kocha, że nie ma względu na osobę i nie podziela naszego grzechu, ale nigdy nie zostawia nas na pastwę losu i nie przyjmuje czasem ludzkiej postawy, którą możemy w życiu obserwować, czyli no jak sobie naważyłeś takiego piwa, to sobie teraz pij, albo ym, jak ci się odmieni, to do mnie wróć. To nie jest o, o Bożym zachowaniu. Więc my, jako osoby, które niesiemy Ducha Świętego i chcemy w jakiś sposób za tym Bogiem podążać, miejmy taką uważność serca, że to nie my jesteśmy Bogiem, Bóg jest dużo większy niż nasze wyobrażenia i dużo szerszy niż nasze pudełka i mam takie poczucie, wierzę w to, że on cały czas z tych pudełek chce wychodzić. Pytanie, na ile mu pozwalamy. Dzisiaj ten odcinek jest o tym, żebyśmy mu pozwolili, ale też nie zdajemy sobie sprawy, w jaki sposób dotknie danego człowieka i nie mamy żadnego prawa wyrokować, że ktoś jest absolutnie skreślony, bo my tak uważamy. No bo to jest Kto nam dał taką władzę? Nie mam pojęcia. Więc z taką otwartością serca warto podchodzić do ludzi, do miejsc, do przestrzeni. I są różne sytuacje, nie zawsze możemy w takich rzeczach brać udział osobiście, bo jest to dla nas niezdrowe, ale chodzi o postawę serca. Chodzi o to, co dzieje się w naszych myślach i o to, co dzieje się w naszym sercu. Czy my kogoś skreślamy, czy my wyrokujemy, czy my osądzamy, czy mamy takie poczucie postawy Bóg jest wszechmocny, ja się będę modlić i wstawiać i, i nigdy nie powiem czegoś takiego, że w tym i w tym miejscu albo w ten i w ten sposób to, to Bóg już nie jest w stanie. I myślę, że Piotr nie miał być może takiej postawy, ale bardzo urocze dla mnie jest to jego zdziwienie, bo to jest taka ludzka cecha, że czasem słuchamy tych świadectw i myślimy sobie, jak to jest możliwe, nie? Jak to jest możliwe, że z takiej ciemności ktoś został wyciągnięty, albo jak to jest możliwe, że Bóg komuś przebaczył takie rzeczy. Na szczęście to jest możliwe. Na szczęście to jest możliwe. Więc takimi ym, pączkującymi refleksjami, ym, po pierwsze chcę Was zaprosić do tego, żebyście wrócili do dziejów apostolskich albo zaczęli przygodę z dziejami apostolskimi, a po drugie do takiego wyjścia z pudełek. To, że Bóg, to, że my chcemy, żeby Bóg w jakiś sposób zadziałał w naszym życiu, nie oznacza, że to jest najlepszy dla nas sposób. Jeżeli idziemy w takim zaufaniu, jeżeli naprawdę z pełną świadomością odmawiamy modlitwę Ojcze Nasz i mówimy, niech Twoja będzie wola, jak w ziemi, tak i na, jak w niebie, tak i na ziemi, to dajmy tym słowom wypełniać się w naszym życiu. I pracujmy. To jest trochę jak mięsień, jak umiejętność, ale też ogromna łaska, oczywiście w większości łaska. Natomiast ona musi się zacząć od naszego tak, od naszej postawy, którą również wyrażamy tym, że siadamy codziennie do modlitwy w takiej formie, jaka na dzisiaj nas karmi, jaka na dzisiaj jest dla nas dobra. Natomiast, no właśnie, to nie oznacza, że Bóg w Twoim życiu nie działa. Może warto troszeczkę szerzej się rozejrzeć, może troszkę bardziej otworzyć uszy, może troszkę bardziej się otworzyć, co oczywiście też nie zwalnia nas z tego, że rzeczy, które do nas z zewnątrz dochodzą, albo nawet nasze wewnętrzne poruszenia, które również miał święty Paweł, kiedy Duch Święty mu czegoś zabraniał na przykład, wierzę, że to były wewnętrzne poruszenia, to jest w tym oczywiście nasza odpowiedzialność do rozeznawania. Tutaj nikt nas z tego nie...
No, więc mam nadzieję, że coś z tego dobrego wyciągniecie. Ja kończę zachwytem nad dziejami apostolskimi i wielokrotnym do niego wracaniem w medytacji czy w czytaniu słowa, po prostu w byciu z tym i wyobrażaniu sobie i chwaleniu Boga w Jego przepotędze. Więc zapraszam Was do tego samego i do zobaczenia.
Wiecie, tworzymy ten podcast dla Was i bez Was nie mógłby on istnieć, więc proszę Was o wsparcie. Przede wszystkim w udostępnianiu tych materiałów, żeby mogły docierać szeroko. I po drugie, jak wiecie, wszystko co robimy, robimy po godzinach, ale ma to swoje koszty i żeby móc publikować ten podcast regularnie, a daj Boże, jeszcze się rozwijać, potrzebujemy Waszego wsparcia finansowego. Więc jeżeli uważacie, że te treści Was karmią, zapraszam Was do linku w opisie, do zrzutki, aby zobaczyć, jakie są zapotrzebowania i do wsparcia, jeżeli macie takie poruszenie serca. Z góry Wam dziękuję. Bez Was tej przestrzeni by nie było. Robimy to dla Was i z Wami, więc dziękuję Wam i zapraszam Was do dalszej przygody.